Cześć. Witajcie, kochani, w nowym vlogu.
Cześć.
Tak. Wiecie, z nudów w sumie już odpaliłam e, telefon i mówię, chodź, nagramy, bo się nudzi totalnie, stoimy w korku, pada deszcz, Rafał załamany i mówi tak, dzisiaj podejmuję tylko złe decyzje.
No, podejmuję złe decyzje. Złe decyzje podjąłem. <laughs> Bardzo złe, słuchajcie, stoimy na lewym pasie, gdzie jest korek, a na prawym można jechać.
<laughs>
Ja wybrałem lewy, a wszyscy sobie jadą prawym i się śmieją z nas, a my, głąby, stoimy na lewym.
Tak, i nie wiemy...
Pierwsza moja zła decyzja, nie, druga.
Nie...
Pierwsza moja zła decyzja to była w dzień wyjechać z Hamburga, bo mamy sobotę i wyjechaliśmy sobie o dwunastej, ha, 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 jak zwykle w korki wyjechaliśmy. A czemu się tak wydarzyło?
No.
Bo ty w sumie drugi raz jedziesz dzisiaj do Polski, nie?
Ja już dzisiaj tak, jadę, ja już byłam w Szczecinie, słuchajcie, odebrałam e, moje córki, e, bo były zdawać prawo jazdy i wiecie, jakoś tak dziwnym trafem starsza musiała jechać do pracy, więc nie pasował bus, obydwie jechały Flixbusem, no i jednak nie przypasowało, autobus dość, że miał jeszcze spóźnienie e, z dwadzieścia minut.
Już byłaś.
No to jeżeli by już chciały do, do końca dojechać do Hamburga, no to by były o dwunastej, o trzynastej, a córka rozpoczynała pracę o trzynastej trzydzieści. Wszystko na ostatnią minutę, słuchajcie, na ostatnią, dokładnie mówiąc. No to dobra, no to pojechałam po nie i e, wróciły w sumie do domu o godzinie starsza o, o dziewiątej trzydzieści, bo ją jeszcze zawoziłam na moje stare mieszkanie. No a my tutaj z tą młodszą wylądowałyśmy w sumie po dziesiątej.
Mhm.
Także ja dzisiaj spałam tylko półtorej godziny. E, o, no w sumie tak, ale no nie aż tak mało spania, nie?
No ty przyzwyczajona jesteś.
E, wyjechałam o pierwszej do Polski, do Szczecina. O piątej byłam już e, właśnie tam na tym dworcu autobusowym, czekałam już na nie, no bo w sumie się, tak jak wspomniałam wcześniej, bus się spóźnił.
No i w sumie droga powrotna była całkiem fajna, ale muszę też przyznać, że e, o pierwszej, jak wyjechałam <laughs> do Polski, również stałam w korku, ponieważ zamknęli drogę przez most, który no, e, na chwilę obecną ulega prawie zniszczeniu i tam nie można jeździć ciężkimi e, transportami i zamykają drogę, jak właśnie jedzie ten e, tr- e, ciężki transport.
Mhm.
I obydwie strony były zamknięte, czekałam pół godziny, aż otworzą. Także też e, nastałam się i to w nocy, a się naziewałam. A teraz Rafał aż ręce zakosił i mówi, ja pierdzielę, teraz my stoimy w korku.
Wystarczyło prawą stroną pojechać.
No tak, no ale nie wiesz co...
No mówię, a jadę, dobra, prawą, lewą zawsze szybciej, nie?
Tylko ja się zastanawiam, co tam jest, żeby stoimy.
Nie wiem.
Może się przejdziemy. Tylko wiecie co? Leje niesamowicie. Ile w ogóle jest stopni?
dwanaście i pół.
dwanaście i pół. Jemu gorąco oczywiście, mi jak zwykle zimno.
No ogrzewanie przecież puściłem.
No, no dobra, no ogrzewanie jest, ale mamy lato, ludzie! A jest tak zimno potwornie i do tego jeszcze leje deszcz. No i wkurzeni stoimy i opowiadamy wam o naszych perypetiach. Jedziemy do Polski, raczej powiedzmy stoimy czekając na wyjazd do Polski. Zobaczcie, przyjechała już policja, zaczęli już ludzie wychodzić z auta, bo już stoimy tak długo. E, nie wiem, czy tam będzie dobrze widać, strzałką zaznaczę, stoi e, duży tir. No i nie wiadomo, o co chodzi, dlaczego stoi, bo my stai, stoimy za nim. Ciekawe, czy policja roz, rozwiąże ten problem. Mam nadzieję, że tak, bo no, raczej stąd nie wyjedziemy. Tak jak e, widzicie na obrazku, z jednej strony jest poręcz i z drugiej strony jest taka mm, barykada, więc raczej nie przefruniemy. Jeżeli ten tir nie zostanie tam usunięty, no to marne szanse. Ale tam z, z przodu widzicie, takie kamizelki są e, zielone przy e, tirze. No mam nadzieję, że coś tam się w końcu wyda- wydarzy i pójdzie do przodu. Bo tutaj tym pasem, nie wiem, e, tym pasem obok, o tutaj normalnie samochody przejeżdżają, a my stoimy. Ale jazda, nie? Ale jestem już wściekła. <laughs>
One hour later.
Jak widzicie z przodu ruszyliśmy w końcu. Coś tam się do przodu przesuwa, jakieś auta powolutku, powolutku.
Gdzie powolutku?
Tir już...
Ruszamy z kopyta zara.
No gdzie? No uderzysz w auto, no nie widzi.
Ja już... Nie, ja już pełen gaz, tylko...
Tir już dawno pojechał, chyba naprawili, nie wiem co tam e, zrobili.
No ale reszta Januszy musi się spakować, muszą spakować kanapki oczywiście, napoje, no wiesz jak to, nie? Teraz, bo się wszyscy rozłożyli, myśleli, że to będzie wystać teraz trzy dni.
Ale sam myślałeś, że to będzie e, akurat trwało ze dwie godziny.
No. Dokładnie. No ale wiesz, no nie myślałem, że ten z A D A C wpadnie i cyk, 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 pięć minutek.
No. No widzisz.
To wiesz, co rączki takie magiczne mogą dużo zdziałać takich mechaników.
Mm.
No, aż mi się minka, zobacz, słońce wyszło, jedziemy.
Aha. Tak. Przestało pada, jedziemy, a nadal stoimy.
<laughs>
No tam ja, y, jadą, ale tak powoli.
No bo mówię, muszą kanapki pochować, materace, pospuszczać powietrze i pozabierać namioty, nie?
Eee. Może kamping sobie już tutaj jakiś zrobili.
No dokładnie, no.
Ja nie mogę, normalnie.
Jechać.
Ty, ty już na, na sucho, nie? Kręcisz kierownicą.
No ja już jedynka wciśnięta i już czekam.
I czekasz, nie?
Tylko puścić sprzęgło i w gaz.
A. I, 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 i siedzisz w, w Volkswagenie przed nami.
Puścić nie jak sprzęgło, sprzęg...
<laughs>
sprzęgła nie mam. Puścić hamulec tylko i gaz. Opór gaz, do dechy gaz. Jedziemy. Co mnie?
Dobra. No to dawaj.
No nie mogę, wiesz.
<laughs>
<laughs>
No bo stoi. Ja nie mogę. No dobra, jadą, jadą, my też jedziemy. Na wycieczkę bierzemy misia w teczkę. Dzisiaj mamy jakiś dzień y, koreczków.
No bo kto o zdrowych zmysłach wyjeżdża w sobotę o dwunastej w lato do Polski? Nikt, no.
Ty.
Nie, to jest...
Tak. A co robisz?
Ty chciałaś.
Ja nie chciałam. Ty chciałeś.
No. Zamiast w domu sobie posiedzieć do osiemnastej, dziewiętnastej na wieczór pojechać, naj. Zawsze człowiek myśli, że...
Przepraszam, kto mnie gonił i siedział już w butach w kuchni i pił herbatę?
<laughs> No Janusz.
No Janusz.
Nie, ale tak człowiek wie, ma nadzieję. Zawsze żyje taką nadzieją, ma nadzieja to matka głupich, że dojedziemy bez korków i zawsze jest inaczej.
Mm, no to już wiadomo. Tak, to już jest drugi z kolei. Toczymy się jak ślimaki.
Nie, prawda, trzeci, bo pierwszy był w Hamburgu.
Aha, no.
No.
No dobra, ale ten przeszedł szybko. Tu mamy kolejne. A co tutaj jeszcze mamy ciekawego? Coś jeszcze jest?
Zobaczmy, zobaczmy. Oj, coś znikło. Pewnie tak, pewnie, no, pewnie granica, Berlin, nie, nic nie widać na razie.
Nie, nic nie widać. Na razie. No to dobrze, no dobra.
Bądźmy dobrej myśli, że żadna...
Tak. Żaden korek się więcej nie, po, nie pojawi.
No, ale że żaden ten, e, na przyczepie jakiś karton się nie wykolei albo coś, więc...
Jaki karton?
Camping, nie?
<laughs>
No. <laughs> Jakie zmiany?
No zobacz, jakie zmiany. Rozkopali nam drogę i nie mamy dojazdu do swojej działki.
Jo. Jak nie? No to bo pojedziemy sobie o boczkiem, boczkiem i, i dojedziemy tu, po, po, posianym, posianym.
Którym boczkiem mówisz? Tym czy tym? Posianym? A ja nie wiem, czy posianym możesz.
No a kto mi zabroni? Kurde, ale tutaj konkretne wykopy, nie?
Uuu, uważaj. Aha, oni tutaj jeżdżą.
No ja no, gdzieś muszą przejechać, pewnie tam. No, tutaj wykop, studzieneczka.
Tak, tutaj coś się dzieje. T- tutaj krzaki.
Tutaj też, o.
Tutaj sąsiadka.
A czemu nam tu zasypali, że my nie możemy przejechać?
Ale jaja!
Kurde, patrzcie, nasz dom stoi tak jak... Nie no, podmurowany jest wyżej, nie? Teraz, teraz i tak nie mogą dalej robić, bo nie mogą podjechać, nie?
No, za, za dużo. Nie mam, y, nie mogę materiału przywieźć.
No to musimy stanąć, nie?
No tu musimy stanąć. Przyjechaliśmy już na, na działeczkę. <laughs> Jak widać, nie ma za dużych zmian.
Jest ma ulewa.
Pada deszczyk.
Jak nie ma zmian, jest woda.
No woda, no jest, jest tak, kanaliza pociągnięta, woda już jest.
I jest tu kibel. Zobaczcie, cała droga rozwalona. No, droga jest naprawiona.
E, o, tak wygląda teraz nasza droga, jaka piękna, zrobiona.
No, patrz.
Chaszcze nawet wycięli, zobacz. <laughs> Chociaż, chociaż coś.
Szybciutko ją rozjadą.
E, trawa na działce, powiem wam, nie jest za wysoka. Tak jak ją zostawiliśmy, to niedużo urosła. E, pociągnęli troszeczkę mury do, do góry, tak jak widzicie. Nie wiem, czy oglądaliście ostatni vlog, ale e, właśnie było pokazane, że nie było za wysoko. E, na chwilę obecną nie jest również e, za dużo zrobione, ponieważ e, nie mogli dojechać w ogóle z materiałem, także budowa nie mogła być dalej ciągnięta. A ja słyszę, że grzmi i idzie burza. Wow. Jeszcze e, trafiła nas burza na działce, a ja się boję burzy. Zobaczmy, co my tu mamy.
O, panowie widzę. O, zamurowane już jest okno, o którym mówiliśmy wcześniej już.
A co?
No zobacz, już nie ma okna.
No.
Nie ma już okna, już jest podmurowane coraz wyżej.
<laughs> Nie ma. O, i tam jest bruk skończony.
I co?
Skończyli.
A, i słuchajcie, ale nie, fajnie. Skończyli już. Bruk. My rozpoczęliśmy naszą inwestycję. Zobaczcie, Rafał już idzie po naszym bruku.
Ale jest nie ten.
Elegancko. Elega, elegancko. Ale ładnie wygląda, jak to wszystko się spukało.
Jo.
Ale tu nie, nie skończyli jeszcze. Czy zabrakło im y, może, nie wiem.
Mm-mm. Nie skończyli, nie za, jeszcze nie zamulili i nie ubili.
A, nie, nie, jeszcze nie, ale jest już y, coś położone.
Położona to.
Także słuchajcie, tak to wygląda. Jest okropna pogoda. No nie spodziewałam się, że jak przyjedziemy na działkę, akurat będzie tak lało i będzie jeszcze do tego grzmiało, ale to nic. No, pogody się nie wybiera. E, ja już się z wami żegnam. Rafciu, ty też się już żegnasz?
No, żegnam się.
Ja już marznę. Jedziemy do Rafała mamy wypić ciepłą herbatkę, a wam mówimy cześć, miłego oglądania i do następnego filmiku.
Chodź tu, ładź.
Piszcie w komentarzach, jak u was postępy w budowie. Cześć!